Polska ma dwie polisy. Jedną polisą jest NATO, a drugą polisą jest Unia Europejska. Musimy dbać o jedną i o drugie. I nie tylko dlatego, że jest w tej części Europy niespokojnie i graniczymy nie tylko z Ukrainą, gdzie jest wojna, ale z Białorusią i Rosją, ale też dlatego, że czasy są po prostu niespokojne. Jeśli chodzi o Unię Europejską, to po tych 20 latach wiemy wszyscy, że są same plusy. Skorzystaliśmy, zmieniliśmy Polskę, odbudowaliśmy Polskę, Polska się zmieniła nie do poznania. To też dzięki i w dużej mierze dzięki środkom, ale też dzięki Unii Europejskiej. Dzięki wymianie doświadczeń, dzięki temu, że młodzi ludzie mogli studiować za granicami, mogą, dzięki temu, że nowe technologie przyszły do nas, dzięki temu, że staliśmy się krajem przewidywalnym, dzięki temu w końcu, że polscy politycy zajmowali główne stanowiska w Europie i są dobrymi dyplomatami. Ale przychodzi też moment, kiedy musimy się zastanowić, co możemy zmienić w Brukseli i jak ta Bruksela musi się zmienić, żeby za jakiś czas partie populistyczne nie przyjęły większości. No, przykład Brexit jest tego chyba dobrym przykładem, gdzie jednak wymsknęło się to spod kontroli i populiści doprowadzili do wyprowadzenia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Wydaje mi się, słuchając w poprzednich kadencjach pewnych propozycji, które były zbyt szybko, zbyt radykalnie, pewnie zbyt ambitnie, wydaje mi się, że ta kadencja rozpoczyna się bardzo symbolicznie, bo od raportu Draghiego, który mówi o tym, że nasza gospodarka nie jest tak konkurencyjna i że musimy zwrócić na to uwagę, ale to otwiera szerszą w ogóle debatę. Że Bruksela musi słuchać ludzi po prostu, słuchać, jeśli ma być mocniejsza, silniejsza, ma chronić granice z morza, z lądu, z powietrza, bo i w tą nową sferę wchodzimy bezpieczeństwa, to jeśli gospodarka ma być silniejsza i mocniejsza, to musi słuchać ludzi. Te wszystkie pomysły, które się wcześniej pojawiały, muszą być w dużej mierze po prostu zrewidowane. I wydaje mi się, że jest w tej chwili dobry czas, dobry moment do tego, żeby zastanowić się nad tymi kontrowersyjnymi. Na przykład chociażby samochodów spalinowych. Czy ja uważam, że pomysł zakazu od 2035 roku sprzedaży samochodów spalinowych jest po prostu w tej chwili nierealny. Samochody elektryczne w ostatnich miesiącach notują spadki sprzedaży. Wiele krajów jest nieprzygotowanych na to, żeby... A z drugiej strony 14 milionów ludzi pracuje w branży motoryzacyjnej, produkując samochody. Tylko w Polsce. Ta branża daje 8% PKB i ponad 200 tysięcy miejsc pracy i jednocześnie produkujemy prawie 700 tysięcy samochodów. I my musimy zrobić wszystko, żeby zainwestować w nowe technologie, w nową automatykę i obronić ten rynek, a nie wpuszczać tutaj między innymi z Chin, dużo tańsze, które tak de facto na końcu wyprą te nasze europejskie. Takich tematów, które gdzieś wydaje mi się zbyt ambitnie ktoś próbował przeprocedować, jest kilka. I jeśli to uda nam się naprawić, to w moim przekonaniu już dzisiaj Unia Europejska jest taką zieloną wyspą mimo wszystko na tle innych państw, ale może być takim naprawdę najlepszym miejscem do życia na świecie. I mam nadzieję, że też będę mógł przyłożyć do tego rękę. Jestem w Komisji Transportu, Turystyki, ale też w handlu, więc będę robił wszystko, żeby po prostu to były projekty i te dyrektywy, na które po prostu czekają ludzie, ale też gdzie Unia Europejska będzie się dobrze komunikować i tłumaczyć tym ludziom, po co to jest, dlaczego, co zmieni w ich życiu, dlaczego to robimy. A w przeszłości bywało różnie, czasami pospiesznie, bez tłumaczenia i ludzie stawali się nie tylko wrogiem samego pomysłu, ale też wrogiem Brukseli, a podlane to jeszcze takim sosem populistów, no, znajdowało to podatny grunt, więc te wnioski trzeba wyciągnąć, a poza tym uważam, że nikt na świecie nie wymyślił niczego lepszego niż właśnie Unia Europejska i wymiana doświadczeń, kultur, ludzi, osobowości. No i na tym korzysta Polska bardzo.